Witam, witam Was w kolejnym odcinku. Ja jestem MineBlock i dzisiaj rozpoczynamy nową serię, czyli od zera do milionera w P S dziewięćdziesiąt dziewięć. Chciałem powiedzieć tyle, zostawcie subika oraz lajka, a ja przechodzę do grania. Dobrze, musimy zdobyć tutaj kolejny świat. Kolejny świat kosztuje dziewięćset, mamy. Ogólnie rozpoczynam ten, to już po raz, który? No po raz trzeci zaczynam ten odcinek, więc dlatego już trochę mi tu zajęło to wszystko. Yy, dobra, zobaczmy, co my tu mamy. No nie no, takiego nie rozwalimy. Idziemy na początek. I na początku sobie spróbujemy coś zrobić. Yy, dobra, mamy. Mm, jajko otworzymy, tylko nie wiem, czy będzie na mnie nie stać na to. Nie stać. Jedno sobie otworzymy. Dalmatyńczyk to jest chyba. No pięć ma, no nie. Mocny. Ale dobrze, zanim przejdziemy dalej, to będzie oczywiście losowanie. Widzowie, jestem już na swoim głównym koncie i losowanie kolejne trzeba będzie napisać e, słowo huge. Huge po prostu, a wtedy y, y, będzie losowanie na pięćdziesiąt tysięcy gemów. pięćdziesiąt tysięcy. Ale dobra, y, lecę już do, do odcinka. Y, już jestem z powrotem na moim koncie tym. Y, I musimy przejść w końcu to. No nie, no bo inaczej no to nie będzie dobrze. Musimy deskę zdobyć. Ile trzeba? O Jezu, tego sporo. Jest trochę. Yy, no, będziemy musieli zdobyć. Teraz już to szybko leci, bo mamy już yy, po pięć, no nie? pięć, jeden pet, a resztę po jednym. Jest to akurat fajne. Już mamy po tyle, dobrze. Ile? Dwa i pół tysiąca, dobrze. Yy, dobra, jeszcze mm, jakbyście chcieli, no to mogę zrobić jeszcze coś takiego, że na przykład dam sobie z, z głównego konta jakiegoś peta, na przykład, wiecie, dziesięć koła, no nie? I na tym pecie przechodzę całość <laughs> tylko. Nie no, może nie całość, ale że aż dokądś tam. No ale no to możecie pisać, czy wam się tak będzie podobać, czy jak przechodzę od zera, od zera. Ja robię od zera teraz. Yy, dobrze.
Tu niech tu nam idzie. Dobra, mam osiem koła. A, bo tu była, nie mamy dostępu nawet do trading plaży. Patrzcie, bo tutaj potrzebny jest klucz, a klucz jest chyba po jednym rebirfie. No to poczekamy sobie trochę. Czekamy, poekspimy w sumie. E, więc dobrze, dobrze. E, lecimy. E, dobra, widzowie, e, ktoś mi tu dał trade'a. E, napiszę, odpiszę. E, że pięć mocy naj. Lepsze oczywiście. Skąd wiedziała, jak mam na imię? A po niku. No i tyle, no w sumie. No dobrze, lecimy, lecimy. Mam nadzieję, że nam coś da. Basia jakaś. Nie wiem kto to, ale... Dobra. E, już tutaj chyba nam da cztery takie pety. O, to mi się podoba. Jak da nam takie... A, free, dobrze. No to lecimy. Ej, no teraz to będzie trochę oszustwo niby. No, że przechodzę tak. Ale no trafiłem jednak na spoko osóbkę, no nie? No ale dobra, no. Będzie szybciej wszystko chociaż. No nie? Yy, yy, poczekaj, poczekaj, poczekaj. Yy, dobra, widzowie, ja sobie tu zarobiłem trochę. Mamy już na kolejną arenkę. I tej osóbce bardzo dziękuję za to, że mi yy, dała. Oczywiście. Yy, dobrze, o, już nas stać na kolejne w ogóle. Dobra, kupujemy od razu, od razu, od razu kupujemy wszystko. Yy, I dobrze. Tutaj mamy. Yy, okej, okej. Ej, bo już mamy pięć minut odcinka, a my dopiero na siódmej arenie. No to trochę tak kiepsko, jak będziemy po tyle iść, no to to nic tu nie <laughs> zrobimy. No ale no dobra. No lepiej więcej odcinków niż mniej, no nie? Będą odcinki teraz tak, wierzcie, że trochę z normalnego konta, trochę z tego i, i będzie spoko. Dobra, musimy te zrobić od razu. Jakoś.
Ale dziękuję za te pety, bo, bo są fajne po prostu. Y, Tu już za jeden milion. Idźmy na sam początek. Y, I zrobimy na samym początku, odblokujemy sobie wszystkie jajka. Jezu, jakie lagi. O, za siedemdziesiąt koła kupimy sobie jedno. Takie. I mamy Daki. Daki ma cztery i pół procent. Co? I to chyba najrzadszego trafiłem akurat. Dobrze, zobaczmy, co tu za trade'ik. Za milion jajko. Yy. Odpiszę mu po polsku. Nie wiem, czy zrozumiem, napiszę mu. O, zrozumiał chyba, że nie. No dobrze, no to yy, otworzyłem? A, no to jeszcze jedno otworzę. Yy, jajko. Yy, I zobaczymy turtle. Turtle najsłabszy tym razem. Mm. A w sumie po co ja to otwieram? To mi pety nic nie dadzą. No ale no może coś... A, bo te w sumie mam. Yy, dobrze. Yy, musimy iść tam na sam koniec. Yy, dobrze, już jestem w kolejnym świecie. I tutaj już się łatwo niszczy w sumie. No z takimi petami, no to, to się łatwiutko niszczy, no. Dziękuję bardzo. Takie pety mi dajecie. Ja nie wiem, czy to była Wicka, bo to na pewno ona. O, dwie te mamy do blokowania. Ile gemów? trzysta. Yy, zaraz będziemy mieli deskę, to fajnie w sumie. Yy, dobrze, dobrze. Yy, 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 yy. Musimy zdobyć deskę. Yy, musimy otworzyć dziesięć razy jajko. W sumie, no bo, bo chyba takiego normalnego peta nie miałem. I ostatnie jajko. I mamy zrobionego questa kolejnego. Jeszcze cztery zdobędziemy i będziemy mieli deskę. Już mamy zaraz kolejny świat. Więc szybko nawet to nam idzie, bo mamy arenę już dziesiątą, no nie? Zaraz jedenastą. No i właśnie już mamy jedenastą.
Yy, dobrze. Yy, unlocked, yy, egg. Czyli Mineflate to jest. Przetestujmy, co to jest. Bo nie wiem, nie pamiętam. A, to jest to. Mm, Gdzie teraz? Tu? Na boku? Nie wiem, tu. Oj, dobrze. Teraz proszę, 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 dobrze. Jest. Zdobyłem dwieście pięćdziesiąt, nie, tysiąc dwieście pięćdziesiąt. Więc sporo nawet. Yy, I dobrze, dobrze. Mamy, mamy dwa dwieście diamentów. Ile potrzebujemy? piętnaście aż. Yy, dobrze, odblokowaliśmy dwanaście aren. I to już na dzisiaj będzie koniec. Ja się z wami żegnam. Do widzenia, pa pa. Pamiętajcie, żebyście subskrybowali kanał, łapkujcie i pa pa!